Po pierwszej zapowiedzi nowej odsłony Thora fantazjowałem o filmie Marvela, w którym superbohater rezygnuje ze ścieżki Mściciela i oddaje się podróżom ze swoim wiernym kompanem Korgiem. W trakcie ich wyprawy spotyka ich wiele zabawnych przygód, żadna z nich nie jest jednak związana z walką ze złem. Ot typowe buddy movie, które ukazałoby prozę życia z trochę innej perspektywy. Niestety, nieważne jak oryginalną wizję miałby Taika Waititi, jego wyobraźnia wciąż ograniczana jest przez ramy wytyczone palcem Kevina Feige'ego.
These hands were once used for battle. Now they're but humble tools for peace. I need to figure out exactly who I am.
Thor Ragnarok to najlepsza i najgorsza rzecz, jaka przytrafiła się temu superbohaterowi. Z jednej strony film Waititiego wetchnął świeżość w postać graną przez Chrisa Hemswortha, a aktor znalazł dla niej wreszcie odpowiedni język. Problemem jest jednak to, że Thor, Miłość i Grom stara się być filmem podobnym do poprzednika, równocześnie opowiadając o tematach znacznie bardziej poważnych. Rezultatem jest operowanie w dwóch różnych rejestrach, przez co żartobliwe one-linery wydają się czasem zupełnie nieodpowiednie, a rozterki duszy tracą swój ciężar. Ten drugi aspekt reprezentuje oczywiście Gorr, rzeźnik bogów, grany przez Christiana Bale'a. Film w dość niecodzienny sposób skupia się na antagoniście, rozpoczynając się od jego origin story, co natychmiast sugeruje, że Gorr nie będzie jedynie kolejnym złym w panteonie M C U, lecz postacią, z której argumentami będziemy musieli zmierzyć się także my sami. Oszukany przez bogów, którzy okazali się nieczuli na problemy świata, rozpustni i egoistyczni, zdobywa tajemniczą broń, która pozwala zabijać bogów. Jego celem staje się pozbyć się ich wszystkich. Prędzej czy później kolej musi przyjść na Thora, który w superbohaterowaniu odnajduje ukojenie. Atak na Nowy Asgard i porwanie tamtejszych dzieci staje się pretekstem, by Thor ponownie połączył siły z Walkirią, ale także z Jane Foster, która dobyła Mjolnira i stała się potężną Thorką. Powracająca do serii Natalie Portman uzupełnia wspomnianą mroczną odsłonę filmu Waititiego, jednak jej postać nie ma w ułamku takiej siły oddziaływania jak historia Gorra. Nie wynika to jedynie z pretekstowości obecności doktor Foster na ekranie, ale także z tego, jak gigantycznie różne występy dają ci aktorzy. Christian Bale prezentuje całą paletę emocji i choć jego postać także nie jest specjalnie pogłębiona, to wystarczą jego dwa grymasy, by oddać całe cierpienie Gorra. Natomiast Natalie Portman w uniwersum Marvela absolutnie nie potrafi się odnaleźć i czwarty Thor jest tego kolejnym dowodem. Zresztą Tessa Thompson również wygląda, jakby grała na pół gwizdka, ale może to po prostu nonszalancki styl nowozelandzkiego reżysera. Nie dziwi więc, że najbardziej zapadające w pamięć role to ta Bale'a oraz pozostałe gościnne lub drugoplanowe, w szczególności Russella Crowe'a, który jako Zeus absolutnie kradnie show, na wzór Jeffa Goldbluma z Thor Ragnarok.
Let's see who you are. I take off your disguise. And flick. Oh,
You flick too hard, damn it!
Największym problemem jednak, co nie powinno zaskakiwać, jest fabuła. Rzeczywiście można odnieść wrażenie, że przygody Thora powoli dobiegają końca, ponieważ najnowszy film Waititiego ogranicza obecność na ekranie i sprawczość nordyckiego boga. Podobnie jak w Ragnaroku, reżyser konstruuje film często z serii skeczy, które spowalniają akcję i łączą historię w mniej lub bardziej poukładaną całość. A pomimo całej sympatii do Gorra, także tego należy uznać za drugo- lub trzecioplanowego złoczyńcę M C U. Ani przez moment w filmie nie odczujemy walki o naprawdę wysoką stawkę, mimo zapewnień bohaterów. Gorr zabija pomniejszych bogów, bez większego wpływu na świat, co mogłoby sugerować, że jego ostateczny cel wcale nie byłby taki katastrofalny. Po co więc go powstrzymywać? Dopiero pod koniec filmu ujawnia się prawdziwa natura Waititiego, w którego twórczości od zawsze przejawiał się motyw dzieciństwa i niewinności. To te kilka momentów, kiedy to dzieciaki przejmują stery, są na ekranie najlepsze. Zachwycić potrafi także monochromatyczna sekwencja w trakcie jednego z pojedynków z Gorrem, która w bardzo pomysłowy sposób gra światłem i kolorem oraz świetnie przedstawia głównego antagonistę. Szkoda tylko, że walki ukazane na ekranie, a szczególnie ta skąpana w szarości, to raczej poziom poniżej marvelowskich standardów. Thor, Miłość i Grom ukazuje mocne pęknięcie w podejściu do filmów Marvela. Z jednej strony Taika Waititi nadaje filmowi superbohaterskiemu zupełnie nowy wygląd, charakter i specyficzny humor. Z drugiej strony konwencja gatunkowa i kilka fabularnych wyborów powodują, że nową odsłonę przygód nordyckiego boga ogląda się jak kilka różnych filmów w zupełnie innych rejestrach. Efektem jest pozycja, którą ogląda się przyjemnie, ale równie łatwo się o niej zapomina.
You are not like the other gods I've killed. Because I have something worth fighting for.
A jak wam podobał się Thor, Miłość i Grom? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tej recenzji, do usłyszenia następnym razem. Na razie.